Cześć, witam Was na moim kanale. Jak widzicie, moje rozsady jeszcze są nieposadzone. Mają się bardzo dobrze, no ale jeszcze ich nie wysadziłem do gruntu. Tu mam ogórki, papryka, tam są pomidory, tam jest cukinia, tutaj jest dynia, jarmuże. I pytacie się, czy już wysadzałem. Otóż nie, jeszcze nic nie sadziłem do gruntu, no poza bobem i sałatami. Dlaczego? Ogórki, cukinie, dynie, to jest wszystko warzywa z roślin z gatunku dyniowatych. I na nie takie temperatury, jak były dzisiaj w nocy, około 3 stopni, by mogły zadziałać bardzo źle. Po prostu mogłyby zniszczyć mi tak niskie temperatury uprawę. Dlatego ja wstrzymam się z sadzeniem aż do soboty, do 20 maja bodajże. Wtedy ma być bardzo wysoka temperatura, już ma być dość, dość ciepło, noce też mają być cieplejsze. Dlatego jeszcze nie wysadziłem. Rozsady już mam zahartowane. Je tylko na noc chowam tutaj do tunelu. Tu wam od razu pokażę. Koleosik ma się dobrze. Drugą sprawą, o której chcę Wam powiedzieć przed samym wysadzeniem, nie podlewajcie swoich rozsad. Ponieważ gdy to zrobicie, cała ta bryłka korzeniowa będzie o wiele bardziej zwarta, luźna, przepraszam. Ona nie będzie taka zbita jak teraz. O, tak. Będzie o wiele trudniej wyciągnąć nasze sadzoneczki z doniczek. To jest jedna sprawa. A druga, spójrzcie tutaj, niepodlewanie teraz rozsad na chwilę przed wsadzeniem będzie skutkowało tym, no tu mamy jakieś kwiaty ozdobne, spójrzcie, co to jest. Będzie skutkowało tym, a rośliny wabiące motyle. Też polecam sianie, jeśli jeszcze nie wysialiście. Będzie skutkowało tym, że jak roślina ma sucho, zacznie bardzo intensywnie rozwijać system korzeniowy. Po prostu brak odpowiedniej ilości wody sprowokuje roślinę do tego, żeby bardzo szybko szukała sobie wody. Dlatego system korzeniowy wszystkich roślin, które mam tutaj w tunelu. Oj, zaraz Wam pokażę. Tutaj taką dynię. Spójrzcie, jak jest ładnie rozwinięty. On mi tutaj przerasta już praktycznie przez dno doniczki.
Spójrzcie. Dlatego jestem pewien, że po wsadzeniu moje rośliny będą bezproblemowo sobie radziły w gruncie. Takie zastosowanie również niepodlewania zaskutkuje tym, że roślina w czasach, gdy po prostu nie będzie czasu jej podlać, będzie sobie lepiej radziła z niedoborami wody. Tak więc na tym chcę zakończyć ten krótki film. Za parę dni będę to wszystko sadził, będzie o tym nagrany oczywiście film na kanale, a Was zapraszam do oglądania innych filmów, do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania. Na razie, cześć.